Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z mojego dyżuru. W dniu dzisiejszym zajmuję się wymianą przewodu zasilającego do mieszkania, a w zasadzie w tym filmie, a nie w dniu dzisiejszym. Jak widzicie, intro nagrywam, gdy już mam wszystko zrobione. Jednocześnie będę składał skrzynkę w szachcie, w której będzie tablica licznikowa i wszystkie zabezpieczenia. Opowiem Wam, jak wygląda taka procedura zmiany mocy przyłączeniowej, jakie dokumenty trzeba złożyć, kto się tym może zająć, ile czasu mniej więcej to trwa, jakie dokumenty trzeba złożyć, wystawić po wykonaniu prac i tak, żebyście mniej więcej mieli pogląd, z czym mniej więcej to się wszystko wiąże. Informacje, które przekazuję w tym filmie, tyczą się mieszkańców Krakowa. Naszym operatorem jest Tauron. Jeżeli jesteście z innego miasta, z innego województwa, te rzeczy u Was mogą wyglądać odrobinkę inaczej.
Ale zacznijmy od początku, a w zasadzie jeszcze wcześniej niż od początku. Witam na zupełnie innym mieszkaniu, gdzie musiałem poprowadzić do mieszkania przewód w suficie, a potem w suficie podwieszanym, sprowadzić go do miejsca, w którym kiedyś znajdowała się centralna puszka. Przewód to OWY 5x10, czyli bardzo, bardzo gruby przewód, zdecydowanie przewymiarowany jak na to mieszkanie. No ale, że tak powiem, całość została przygotowana zgodnie z projektem przez projektanta, więc musiałem trzymać się zaleceń. Będę dokładał drugą rozdzielnicę, w związku z tym muszę wyciąć całą starą puszkę centralną, która nie została zdemontowana przy wymianie instalacji elektrycznej, bo w mieszkaniu był robiony remont, zostały wymienione przewody. Natomiast ekipa, która robiła remont, doprowadziła nad wejście przewód 5x2,5 jako przewód zasilający. No, <laughs> oczywiście nie mógł być on przewodem zasilającym do mieszkania, więc trzeba było doprowadzić nowy. A tu widzicie, będę dopasowywał jedną rozdzielnicę pod drugą i całość będzie musiała być połączona. Tu mamy już wnętrze skrzynki licznikowej, tu mamy podejście z pionu WLZ. Tutaj będę się wpinał, a obok mamy zabezpieczenia, także tutaj trzeba będzie jeszcze dosztukować szynę. Niestety nie mam więcej nagrań z pracy, jak to wszystko skończyłem. Była tylko jedna tablica przygotowana pod licznik trójfazowy, więc tutaj właścicielce mieszkania się udało. I całość została uruchomiona w taki sposób. O, widzicie, tutaj podwieszam go na uchwytach kablowych. W miejscach, gdzie się da, jest on też włożony w peszlu. I na koniec zaślepiam po sobie otwory. Na razie w mieszkaniu jest jedna faza. Właścicielka czeka, aż przyjdzie pan z Tauronu podmienić licznik. Tylko trzeba jeszcze złożyć stosowny wniosek, dokumenty. No to rozpętajmy gówno burzę.
Ile takie coś kosztuje? Zaraz Wam powiem, ale najpierw przejdźmy sobie formalności.
To teraz przyszedł czas na przedstawienie kosztów. To znaczy jeszcze nie teraz. Te będą na końcu filmu. W tej części materiału, który nagrywam trzeci raz bodajże, no miałem go tak już z miesiąc temu gotowego, ale Paweł wrzucił swój i stwierdziłem, że <clears throat> mój za bardzo odstawał, trzeba go poprawić, żeby było porządnie. Także dzięki, Paweł, za motywację. A tymczasem przejdźmy do tego, jakie formalności należy ogarnąć, gdy chcemy starać się o zmianę na trzy fazy. Będę sobie tu zerkał na komputer, ponieważ sobie to wszystko wypisałem, żeby nic nie pominąć, nic nie zapomnieć. A więc jak to wygląda? Zmiana mocy przyłączeniowej z jednej fazy na trzy zawsze wiąże się z wypełnieniem wniosku. Jest to wniosek WP-NN. Oczywiście teraz go nie będzie widać, ale <clears throat> zrobimy sobie zaraz przebitkę. Więc jest to wniosek WPNN. Na co warto zwrócić uwagę? Oczywiście na to, że musi pisać na nim u samej góry istniejące przyłącze, dlatego że staracie się do mieszkania, do domu i korzystacie już z prądu. Gdybyście dopiero budowali dom, wtedy korzystamy z wersji druku na nowe przyłącze. Tauron ma około 21 dni na rozpatrzenie wniosku, ale zanim zrobicie to wszystko, wypełnicie druki do Tauronu, albo w międzyczasie, gdy to robicie, trzeba napisać do administracji, czy administracja w ogóle wyraża zgodę. Za pismo do administracji czy do Tauronu nic się nie płaci, więc nawet gdyby administracja wam odmówiła, to nie poniesiecie z Tauronu żadnych kosztów. 21 dni trzeba poczekać na rozpatrzenie tego wniosku i otrzymacie pismo od Tauronu, warunki przyłączenia. Bo wniosek, który wypełniamy, nazywa się WPNN, czyli warunki przyłącza do sieci dystrybucyjnej niskiego napięcia. NN właśnie jest od niskiego napięcia, WP od warunków przyłączenia. I potem otrzymujecie warunki przyłączenia. Za chwilkę, jak skończę gadać, to pokażę Wam kilka takich warunków przyłączenia, na których zamazałem dane klientów i pokażę Wam, jak one wyglądają. Kolejna rzecz, no to mamy oczywiście elektryka, który był już u nas wcześniej, powiedział, że się podejmie takiej rzeczy, zrobił Wam wycenę, na przykład ja. I
Chłop bierze się zwyczajnie do pracy. W piśmie od administracji mamy napisane, w jaki sposób możemy instalację poprowadzić w obrębie klatki schodowej. Tauron nam mówi, jakie zabezpieczenia muszą być, więc mamy komplet dokumentów, z którymi można działać. Istnieją sytuacje, w których administracja może nie zgodzić się na wykonanie wymiany kabla zasilającego mieszkanie na zmianę na trzy fazy, o ile nie będzie wykonany projekt i tą wersję, gdzie trzeba dłużej czekać i więcej pieniędzy wyłożyć z własnej kieszeni, omówię za moment. Gdy już elektryk wykonał całość, elektryk składa kolejny wniosek. Zaraz po zakończeniu prac składamy wniosek, który nazywa się ZI, czyli zgłoszenie gotowości instalacji do przyłączenia. Po złożeniu tego wniosku Tauron może, no nie wiem, nawet i 30 dni spokojnie zbierać się z ogarnięciem wszystkiego i dopiero po wykonaniu prac, po złożeniu tego terminu, potem jak ten druk przejdzie przez całą administrację, pan, który montuje liczniki, zadzwoni do Was, umówi się na termin wymiany licznika. I na koniec jeszcze będzie plombowanie, dlatego że ten druk WPNN pozwala nam zdjąć plombę, no bo bez odcięcia plomby nie jesteśmy w stanie wykonać naszej pracy, więc na koniec też będzie plombowanie i za to będzie doliczony koszt. Jaki jest obecnie koszt, możecie zapytać w Tauronie. Ja tej kwoty nie będę podawał w tym momencie, dlatego że nie wiem, kiedy będziecie ten film oglądać. Te koszty mogą się zmienić, warto sobie sprawdzić w Tauronie, natomiast zawsze było to około kilkudziesięciu złotych. A co jeśli spółdzielnia się nie zgadza i mówi, że absolutnie nie ma takiej możliwości, żeby wymienić przewód, żeby zrobić trzy fazy, bo my nie wiemy, jaką mamy instalację elektryczną, w jakim jest stanie, czy przez Państwa podłączenie trzech faz znacząco nie pogorszy się stan WLZ-ów na klatce schodowej. Proszę sobie przygotować projekt i wszystko przeliczyć. Musimy skorzystać z usług projektanta, pana inżyniera z uprawnieniami, który na podstawie dokumentacji od administracji lub na podstawie oględzin, bo niestety nie wszystkie administracje mają komplet dokumentów. Niestety tak życie wygląda. Taki człowiek musi przygotować projekt instalacji elektrycznej. Jak ten projekt wygląda? Projekt składa się z pisma od administracji, z pisma od Tauronu, uprawnień budowlanych, a potem mamy część opisową i obliczeniową.
Są porobione zdjęcia liczników, klatki schodowej, jest wypisany sposób wykonania instalacji, w jaki sposób może to być wykonane, ale ostatecznie i tak decyzję podejmuje administracja. Jest wypisane, jakiego przewodu użyć. Na końcu takiego projektu mamy również przebieg trasy kablowej. Mamy wyliczone najczęściej moce, w jakich... O, widzę, że sobie tu nie wymazałem. Jak Wam będę pokazywał, to będzie wymazane. Jakie są moce przyłączeniowe, jaki jest prąd obliczeniowy i tak dalej, i tak dalej do różnych klatek, po to, żeby można było z całą pewnością stwierdzić, czy podłączenie trzech faz do Waszego mieszkania nie obciąży znacząco istniejącej instalacji, która zasila wszystkie mieszkania. No dobrze, a jak wygląda proces, kiedy mamy moc umowną na przykład 17 kW i chcemy ją zmniejszyć? Wtedy korzystamy z zupełnie innych wniosków, ponieważ jest to wtedy moc już umowna, a nie przyłączeniowa i w dodatku schodzimy z większej na mniejszą, to wypełniamy wniosek, który nazywa się WR. Ten wniosek Tauron rozpatruje około 7 dni roboczych, potem elektryk może wykonać pracę przy wymianie zabezpieczenia przedlicznikowego i na koniec składa on druk, który nazywa się OST, oświadczenie o stanie technicznym instalacji elektrycznej, i potem przychodzi już Tauron tylko zaplombować licz. A teraz kilka rzeczy. Po pierwsze, skąd elektryk wie właśnie, jakie zabezpieczenia przygotować? Tego dowiadujemy się właśnie z warunków przyłączenia. Rzućmy sobie na nie teraz okiem. Tutaj w punkcie 5 mamy napisane, jaki prąd znamionowy, mamy napisane, jaki jest rodzaj wyłącznika instalacyjnego. Tutaj w tym przypadku jest nadmiarowo prądowy i lokalizacja, istniejąca lokalizacja. A zmieniamy moc z 4 na 11 kW, czyli z jednej fazy na 3 fazy. Zobaczmy sobie na następny dokument. Mamy wyłącznik 20 amperów, nadmiarowo prądowy, lokalizacja w szafce pomiarowej na klatce schodowej. A więc w tym wypadku trzeba było zrobić szafkę pomiarową na klatce schodowej. Tutaj obiekt to jest, jak widać, ładowarka samochodowa, prąd znamionowy 20 amperów, ale zobaczcie, wyłącznik trójfazowy wyposażony w człon przeciążeniowy oraz zacisk PEN. Czyli tutaj mamy jasno wypisane, Że nie może być to wyłącznik nadmiarowo prądowy, tylko sam człon przeciążeniowy, a szafka pomiarowa w miejscu ogólnodostępnym przy istniejących układach pomiarowych. I teraz ten dokument ma 3 kartki. W przypadku ładowarek mamy napisane, że dla szafek pomiarowych projektowanych w garażach -1 należy zbudować instalację antenową zapewniającą odpowiednią jakość transmisji GSM. Mamy tu napisane, że muszą być wtyki SMA i że musi być dołożona antena, więc to są dodatkowe wymagania od Tauronu. A tutaj na przykład mamy dla porównania zamiast mieszkania mamy dom jednorodzinny i w tym domu jednorodzinnym mamy prąd znamionowy 25 amperów, ponieważ wnosimy o moc 14 kW. Mamy wyłącznik trójfazowy wyposażony w człon przeciążeniowy oraz zacisk PEN, czyli jak w przypadku ładowarki do samochodu elektrycznego. I obecnie istniejące liczniki w budynku znajdują się wewnątrz budynku, a tutaj Tauron nakazuje przenieść je na szafkę pomiarową na elewacji budynku. Więc sama taka szafka to jest ładnych kilkaset złotych. Dobra, wystarczy tych wniosków, przejdźmy do roboty.
Znajdujemy się w mieszkaniu z wielkiej płyty na trzecim albo czwartym piętrze. Tam w środku znajduje się szacht. Pierwszym krokiem jest zdemontowanie, wyłączenie starej instalacji. Jak widzicie, do licznika wpięte jest zabezpieczenie, także w tym momencie można korzystać z prądu. Gdy ja pracuję, to ekipa wykończeniowa oraz pan od parkietu działają u góry. I generalnie odcinam sobie wszystko i robię miejsce, żeby wprowadzić nowy przewód zasilający mieszkanie.
Tak wygląda nasza skrzynka, w której są piony. Tutaj mamy zasilanie do wyłączników nadprądowych. I teraz patent jest następujący. Tam w środku, jak widzicie, jest taka linka. Ja ją sobie zaraz przewlekę i dzięki tej lince będę mógł sobie przeciągnąć nowy przewód zasilający do mieszkania, który będzie sobie potem czekał tutaj w skrzynce.
No tak.
Ok. <clears throat> Jestem na dole. Odrobinkę podciąg do góry.
Do góry?
Tak. Jeszcze odrobinę. Jeszcze, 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 jeszcze. Stop! Troszkę w dół. Okej, dobra. Mam go.
No.
Możesz sobie tam uciąć zapasem i przewlekać.
Dobra, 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 czekaj 2 minuty.
Dobra, możesz mi jeszcze wpuszczać. Okej, stop. Dziękuję. Stop, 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 stop. Podciąg, podciąg.
Podciągnąć?
Tak, tak.
Przy okazji, jeśli tego jeszcze nie zrobiłem, bo oglądam ten film jakiś siódmy raz i nie znalazłem dalej tego fragmentu, a jest 23, to serdecznie dziękuję panu, który wykonywał remont w tym mieszkaniu, za to, że pomógł mi ten przewód przeciągnąć.
Tutaj mamy WLZ i potem rozchodzą się piony do mieszkań. O, widzicie, tam jest szacht. Zasilanie przychodzi tą dużą rurą. Tutaj, tak. I jest to w aluminium 5 żył, więc będziemy sobie wpinać do żyły żółto-zielonej nasz kabel żółto-zielony. O, znowu powiedziałem, będę. No i mamy klasykę gatunku. Opuściłem WLZ numer 3 zgodnie z tym, co zostało mi przekazane, żeby odciąć zasilanie do klatki numer 3 i oczywiście zasilanie w skrzynce dalej jest.
Ta numeracja tutaj była kompletnie skopana, gdyż w mieszkaniu numer 19 przeprowadzałem pracę. Natomiast wyłącznik 17 wyłączał nasze mieszkanie, wyłącznik nadprądowy. Czyli nie 19, tylko 17 wyłączała, także teraz jest podpisane prawidłowo. Natomiast tutaj muszę zgłosić administracji, że nieprawidłowo są opisane wyłączniki nadprądowe. Szafka dostała już swój opis, żeby w przyszłości było wiadomo, czym się ją wyłącza. No i całość została wykonana. Teraz trzeba tylko administracji oddać klucze z plusów. Znajduje się ona blok dalej niż blok, w którym pracowałem. A ile to wszystko kosztowało? W przypadku pierwszego mieszkania, w którym robiłem dziury w całym mieszkaniu, koszt materiału wyniósł tam bodajże, z tego co pamiętam, około 1200 zł. W przypadku mieszkania, w którym wymieniałem szafkę licznikową, sama ta szafka kosztuje na ogół około 450 zł w chwili, gdy nagrywam ten film, więc tych materiałów jakby jest sporo. Cały ten proces trwa na ogół takie 2 dni robocze, jeżeli jedna osoba pracuje. Czasami jest to jeden długi dzień roboczy, czasem 2 dni. I potem jeszcze trzeba przyjechać na tą godzinkę, dwie. Ja mogę uczciwie powiedzieć, że w przypadku jednego klienta koszt razem z materiałem wyniósł nieco poniżej chyba 3,5 tysiąca złotych, jak dobrze pamiętam. W przypadku drugiego zamknęliśmy się w trójce, ale no mniej więcej jakby takich kosztów należy się spodziewać. Oczywiście aktualne ceny
Dla danego lokalu, domu jednorodzinnego wszystko jest ustalane indywidualnie, natomiast na ogół jest to minimum taki rząd wielkości. Jeżeli chcecie się w to bawić, najlepiej to zrobić przy okazji remontu mieszkania. To teraz czekam mniej więcej na gównoburzę w komentarzach, że o mój Boże, ale naciągacz. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Serdecznie zapraszam do subskrypcji tych, co nie subskrybują. I do zobaczenia w następnym materiale, który będzie dużo szybciej niż zakładaliście. Pozdrawiam serdecznie z Krakowa, Artysta Elektryk. PL.